Agnieszka Chylinska bolesnie o swoim macierzyństwie, Smak rodzil się w jakims ogromnym trudzie. Agnieszka Chylinska zdobyla serca słuchaczy szczeroscia i bezkompromisowym wizerunkiem. Choć czterdziestosześciolatka ma za sobą już niemal trzy dekady działalności artystycznej, jej twórczość wciąż zachwyca spora grupę odbiorców. Ostatnia płyta Agnieszki, zatytułowana Never Ending Sorry, jest opisywana jako autobiograficzna. Gorzka opowieść o miłości i cierpieniu. Po premierze albumu sporo mówiło się o piosence Synu, które wokalistka zadedykowała szesnastoletniemu synowi, Ryszardowi. Zaskakująca, delikatna odsłona Chylińskiej została zaprezentowana również na żywo. A podczas jednego z koncertów wokalistce towarzyszyła ekipa programu Co za tydzień. Agnieszka udzieliła szczerego wywiadu, w którym poruszyła między innymi temat swojej wewnętrznej i estradowej przemiany, związanej w dużej mierze z dojrzałością artystyczną. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. To jest taka opowieść, w której nie uciekam w halas, tylko chcę wytrzymać to spojrzenie ludzi, którzy siedzą. I tak sobie zalożyłam, że chciałabym, żeby oni usiedli i dostrzegli, że już nie mam dwudziestu lat i że nie jestem w stanie robić muzyki, która robiłam trzydzieści lat temu. Po prostu z niej wyrosłam, tłumaczyła Agnieszka w Co za tydzień. Podczas rozmowy z artystką zapytano także o wspomniana, niezwykle osobista piosenkę Synu, która poruszyła wielu słuchaczy. Przypomnijmy, że Agnieszka Chylinska doczekała się trójki pociech. Jak sama wspominała, dwójka z nich to dzieci specjalnej troski. Wokalistka wyznała, że po wielu latach w roli matki była w końcu gotowa, aby w formie utworu podzielić się z fanami osobistymi doświadczeniami związanymi z macierzyństwem. Jest to piosenka, na która byłam gotowa, by ją napisać. Wiele już przeplakałam i poczułam, że po tych kilkunastu latach jestem gotowa, żeby wyjść do ludzi i powiedzieć, że moje macierzyństwo nie jest sztampowe i że ten smak miłości rodzil się w jakims ogromnym trudzie, wyznała artystka. Tak mieszka Agnieszka Chylinska, drewniane schody, kwieciste akcenty i galerie w salonie, zdjęcia. Chylińska przyznała, że możliwość koncertowania bywa dla niej odskocznia od codziennych trudów i pewnego rodzaju terapia. Mimo artystycznych zobowiązań wciąż jednak pamięta o najbliższych, którzy czekają na nią w domu. Gdy jestem na scenie wśród moich ludzi, już mam informację, co trzeba przygotować dziecku do tornistra na poniedziałek. Ta rzeczywistość mojej rodziny i normalnego macierzyństwa, wyjątkowego, ale bycia również żona. Matka, daje mi poczucie, że wychodzenie na scenę jest cały czas atrakcyjne. Mogę już się cieszyć z perspektywa trasy wiosennej i tego, Że ludzie chcą przychodzić na te koncerty. To jest bardzo ważne dla artysty, który występował w poczuciu niedowartościowania. Myślę, że oni mnie przyjęli, to, jaka dzisiaj jestem, oznajmiła z wdzięcznością.